Ale kipisz robisz? No. A, truskawka. Mhm. To plastikowe jedzenie jest. To nie jest prawdziwe, halo. Mówisz gluten to gluten. Oficjalny dzień dobry w ostatni z 7 wolnych dni Błażeja. Także od jutra wracamy, jak to my mówimy, do naszego kieratu. Jest bardzo ładna pogoda dzisiaj. Syn pojechał do przedszkola, znaczy Błażej go zawiózł, sam nie pojechał. I dzisiaj ma być w przedszkolu o nich Mikołaj, czyli on generalnie trzeci raz w tym roku się spotka z Mikołajem. Niektórym to jest dobrze, co? <laughs> Mój plan główny na dzisiaj jest taki, oprócz przygotowań do następnych 2 tygodni pracy Błażeja, że ogarnę dzieciom ciuchy, bo no, mamy te torby, chociażby z Penka, tu stoi jeszcze jedna z Dansa, jeszcze wczoraj w Lidlu też jakieś ciuchy dla młodej kupiłam. Chcę to wszystko po prostu ogarnąć, tym bardziej, że tam jest straszny kipisz u niej w szufladach w szczególności. Bo jeżeli chodzi o niego, to u niego już jesteśmy w miarę ogarnięci, bo wiecie, on jednak te rozmiary zmienia dużo rzadziej niż ona. Więc muszę po prostu się nastroić i będę dzisiaj sprzątać w ciuchach. Chociaż też znając życie, wiecie, ona śpi już około pół godziny. Ja się w tym czasie zdążyłam wykąpać, ogarnąć troszkę. Mam wrażenie, że to nie jest mój dzień. Ręcznik mi wpadł pod prysznic, tak więc dobrze, że mam drugi, bo nie wiem, jakbym się wytarła. Za długo tutaj nie posiedzę, bo i tak będę musiała. Ona się pewnie, jeżeli nawet wpadła w drugi cykl i będzie spała jeszcze kolejne pół godzinki, to no to mam pół godziny. A potem i tak się muszę iść odciągać, także wiecie jak jest, taki to cykl o dnia. Jakiś czas temu kupiłam jej gruszkowe spodnie. One są 74,80. <laughs> I wczoraj zupełnie o tym zapomniałam, że mamy te spodnie. Kupiłam jej budziaki do kompletu. Zdarzają się fajne przypadki, co? Tu Wam jeszcze pokażę taki uroczy komplecik. On jest na 3-6 miesięcy, więc on już jest na nią za mały. My go dostaliśmy od kolegi z pracy Błażeja. Przeuroczo w tym wyglądała jak laleczka. Jeszcze włosy jej tak stały. Cudo. A to dostała od swoich chrzestnych. To też jest taki komplet bloomersów. O, tutaj mamy bloomersiki i taka koszuleczka, no ale to też już jest za malunie. Te dresiki kupowałam rok temu za 1 euro. Są akurat w sam raz. Wcelowałam idealnie z rozmiarem 6,9 będzie miała teraz na te święta. A to są leginsiki, które są też spodem od kompletu i to będzie, może inaczej, ja jej chyba tych leginsów nie założę, tylko założę jej te czerwone do tej bluzeczki, bo te są takie, no nie do końca mi się materiał podoba, ale mamy do tego przeuroczą bluzeczkę, którą zaraz Wam pokażę.
To jest jej bluza świąteczna i do tego będzie miała te leginsy, bo tak jak mówię, oryginalnie były te, może i by lepiej pasowały, ale materiał mi się nie do końca podoba, tak więc tu jest sukienunia, którą dostała od naszych sąsiadek, bo tak jak Wam kiedyś Błażej mówił, my mieszkamy w Bliźniaku, po prostu drugi dom jest doczepiony i od niej dostała sukienunię, do tego jeszcze opaseczka, no ale to też już jest za małe, poza tym to jest letnia sukienka, tak więc albo ją jej zostawię na pamiątkę, bo jest naprawdę prześliczna, albo po prostu ją sprzedamy. To koszuleczka z Zary, którą odziedziczyliśmy na rozmiar na teraz, więc ją zostawiam. Mamy ogrodniczki, to chyba z Penka na jakiejś promce kupiłam, ale one są na, wiecie, na rok czasu, więc one jeszcze są duże. Ulubione dresiki jabłuszkowe. To jest właśnie z tej serii z Penka, o której Wam mówiłam, te co są po 2,80. Ona już je kilka razy miała, one się absolutnie nie kulkują, nie niszczą, wyglądają super. Dżinsiki, ale mówiąc szczerze, no jakby ona ich nigdy jeszcze nie miała na sobie. Ja je zostawiłam, one są chyba jeszcze po naszym synu, które on też po kimś odziedziczył. I nie wiem, zobaczymy. Zostawiamy w każdym razie, które są teoretycznie męskie, <laughs> ale jej kupiłam, były za 3 euro, bo mi się kolor spodobał, więc te też zostawiamy, bo one są na 9,12. Tutaj mamy chyba też takie większe trochę. Tak, to już jest rok półtora. Leginsy jeansowe. To sobie wszystko odkładam na kupkę na później. To, co mam na teraz, to na teraz. Mam różne koszuleczki, które są teraz w tym jej aktualnym rozmiarze, które będziemy nosić. O, myszka, takie jednorożce. Ta jest przepiękna, ona była do kompletu z sukienką taką jeansową na ramionczkach. Też dostaliśmy od sąsiadów z naprzeciwka. Tutaj to dawanie prezentów i głównie ciuchów, jak dziecko się urodzi, jest bardzo popularne. Nawet jeżeli się kogoś bardzo nie zna, tylko na przykład właśnie są to sąsiedzi. No i tutaj też już na następny rozmiar. To są z Sinsaya rzeczy, które ja zamawiałam jakiś czas temu w Polsce. Teraz swoją drogą przyjdzie kolejna paczka z Polski. Też z rzeczami z Sinsaya. O, tutaj kolejne leginsiki z Sinsaya. One mają bardzo ładne wzory. Naprawdę bardzo ładne ciuchy są w Sinsayu. Jeżeli chodzi o samą jakość materiałów, to te materiały są dosyć cieniutkie, ale nam to jakoś szczególnie nie przeszkadza. To jest spódniczka, ale ta spódniczka też jest duża. Tak, to jest spódniczka, którą ja kupiłam w Reserved jeszcze w Polsce, jak byłam w ciąży. To też jest vintage koszuleczka z Nexta. Ona, podejrzewam, ma 15-16 lat. Już ją odziedziczyliśmy i też widzę po metkach, że to są stare metki nextowe. Są bodziaki z Primarka. Generalnie nie kupujemy bodziaków w Primarku, dlatego że one są tutaj bardzo szerokie. No ale to jest rozmiar większy, więc jej odłożę. Jeszcze spodenki, ale też już raczej za małe. Nasz syn bardzo ulewał i musieliśmy mieć miliony pieluch tetrowych i też teraz kupiliśmy miliony pieluch tetrowych i okazało się, że zupełnie niepotrzebnie. A ja myślałam, że wszystkie dzieci tak ulewają jak nasz syn. Zawsze mi się wydawało, że pieluchy tetrowe to jest bardzo dobre rozwiązanie na prezent dla młodych rodziców. Okazuje się, że niekoniecznie. Także widzicie, tutaj mam, to jest tylko naprawdę mała część tych pieluch tetrowych, które my mamy, ale nie używamy ich jakoś szczególnie teraz. Głównie do kąpieli, jak sadzamy ją w wannie, bo ona już nam ładnie w wannie siedzi, tylko właśnie jej kładę pod pupkę pieluchę tetrową, to ona wtedy mi się mniej ślizga. W ogóle się nie ślizga, może tak. To są 0,3. Ja nie wiem, czy ona je raz miała na sobie. To są leginsiki, które ja chyba, wydaje mi się, że za grosze kupiliśmy w Penku, w trójpaku. Więc nawet chyba ich nie miała jak założyć. Mamy całe naręcze bluz, które są na następny rozmiar. O, cała masa trójkącików w różnych kolorach, bo częściowo są po naszym synu, a częściowo ja po prostu byłam święcie przekonana, że będziemy mieli drugiego chłopca. <laughs> Jak widać. W ogóle w okresie świątecznym, jak widzicie, torby z Penka są oznaczone, że mogą być świetnym papierem do pakowania prezentów. I one tutaj mają tą taką linię perforowaną, po której można je wyciąć, a dodatkowo tutaj są, jak widzicie, pozaznaczane kształty tagów, które można do prezentów dołączyć. Uważam, że jest to super sprawa. My generalnie zawsze jakby jakoś tam inaczej też pożytkujemy te torby, nie wyrzucamy ich, tylko po prostu korzystamy z nich wielokrotnie, bo są super i ja też często je przy okazji swojego hobby wykorzystywałam. Tak więc no, taka ciekawostka. Tutaj już sobie poukładałam to, co mam dla niej w następnym rozmiarze. To częściowo jest wyprane, częściowo nie, tak więc zostawiłam albo metki, albo tak jak tutaj to jest w opakowaniach, żebym wiedziała, co jest jeszcze do prania. Więc częściowo to już wypraliśmy, szczególnie te rzeczy z Sinsaya, ale to, co kupiliśmy ostatnio, o, widzicie, to te bluzy z Primarka, no to one jeszcze tutaj są niewyprane, to będą wyprane na świeżo. I jeszcze będę musiała jakoś tutaj ulokować te rzeczy, które też są na zapas. Tutaj natomiast już sobie zrobiłam szufladę na te dresiki, które kupiliśmy w Penku ostatnio i tutaj będę chciała, żeby miała wszystkie dresiki pokompletowane. Natomiast w tej szufladzie tutaj po jednej stronie są koszuleczki, a po drugiej będę układała leginsy takie, które nie mają pary. Częściowo zrobiłam, znaczy u naszej córki jest względny porządek, u syna trochę gorzej, ale on ma generalnie za dużo ciuchów. Nawet widzicie, mąż mi przyniósł kawę, nie dałam rady dopić.
Tam córka wstała już, więc on się z nią bawi, ale zaraz ja muszę iść się odciągać, no i też za kolejną chwilę trzeba będzie po naszego małego gagatka do przedszkola jechać. No i taki to dzień. Raczej dzisiaj siedzimy w domu na chillaksie, bo tak jak mówiłam, musimy się przygotować do kolejnych <laughs> 2 tygodni kieratu. My się tak śmiejemy, ale wiecie jak jest. Idziecie na dół już? Ja dopiję kawę i też schodzę. Syn wrócił z przedszkola i okazuje się, że tu w plecaku jest jeszcze jakiś prezent. Ciągam lunchboxa i butelkę z wodą. Zahaczyłam się. A on odpakuje prezent za chwilkę. Bierzemy plecak. Zapraszam na odpakowywanie prezentu. Zapraszam, proszę pana. No, dawaj.
Prezenty.
No, kładź. I odpakowuj, co tam mamy.
To
Jak myślisz, co tym razem dostałeś?
prezenty.
No ale co w tych prezentach? Czy będą to czekoladki? Trzeci raz te same. Normalnie ty będziesz miał zapas czekoladek na cały rok.
Wow, musimy otworzyć.
Musimy otworzyć? <laughs> A to ciekawe. No dobrze. Jak musimy, to chyba nie mamy innego wyjścia dzisiaj, co? Już tam te dwa pozostałe schowaliśmy już. O. Możesz sobie jedne wybrać.
Oj.
Wybierz sobie jedne. Te? Jedne.
Jedno.
Pokaż, które wybrałeś. Które wybrałeś? Które bierzesz? Pokaż.
Co jest tutaj?
Kto to jest tam na tym opakowaniu?
To czekoladka.
No czekoladka, ale kto jest na opakowaniu czekoladki?
Uh-huh.
Pokaż.
O!
Co to za zwierzątko tutaj mamy?
Kuko.
<laughs> No powiem ci, że...
Nie, to świnka jest. Nie rozpoznajesz świnki?
To świnka.
A jak robi świnka?
Oj, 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 oj.
Oink, oink. Dobrze. Smacznego.
Obiad na jutro dla męża do pracy przygotowany. Dzisiaj jedliśmy to samo na drugie, bo na pierwsze była jeszcze zupa, którą wczoraj Błażej ugotował. Tu będę próbowała coś wymyślić z tych bananów. Pewnie skończy się na robieniu gofrów dla dzieci na kolację.
Proszę jeszcze tak urobić i jeszcze jak chodzić i wyciągnąć.
Co chcesz jeszcze? Stworzyć i wyciągnąć?
A co stworzyć i wyciągnąć? A skąd?
No i mam tutaj dwa opakowania takiego ciasta francuskiego o obniżonej zawartości tłuszczu. No to w związku z tym podniesiemy <laughs> temu ciastu zawartość tłuszczu, bo zrobimy takie niby to cynamonki właśnie z ciasta francuskiego i wymieszam tutaj ten baking block z cukrem i z cynamonem i po prostu to wszystko upieczemy, także to sobie też Błażej będzie mógł zabrać do pracy. A tutaj moje guilty pleasure, czyli australijski ślub od pierwszego wejrzenia. Najnowszy sezon, który jest dostępny na playerze. To nie jest najnowszy, najnowszy, bo tam w Australii pewnie już mają inny. Jeżeli chcecie coś bardziej hardkorowego obejrzeć niż nasz polski ślub od pierwszego wejrzenia, to polecam się zainteresować właśnie australijskim. Tam po prostu drama ściele się gęsto. Wyszły mocno cynamonkowe, ale mam nadzieję, że będą dobre.
O, to są kopie czekolady.
I teraz jeszcze robię gofry dla dzieci.
O, jak
Takie nie do końca czekoladowe, bo tutaj mniej kakao dałam niż zwykle, ale tak, będą goferki.
Co mnie tu podglądasz?
No bo cię nie było w ogóle dzisiaj we Vlogmasie.
Bo unikałem.
Dlaczego?
Nie <gasps> wiem, jakoś tak wyszło.
<laughs> No weź, bo jeszcze pomyśl.
Nie z samego założenia, tylko po prostu tak wyszło akurat.
Mijaliśmy się dzisiaj w domu. <laughs>
No w sumie też tak wyszło. No ja rano miałem seminarium online, także też jakoś tak wyszło, że w sumie potem ja się trochę też dziećmi zająłem. Tak jakoś, przepraszam, bo tutaj ustawiam, sprawdzam w tym momencie jakość ustawienia. Dobrze widać, dobrze widać.
To super. <laughs>
Potem obiad, to i tamto. No wiadomo, czas leci, a dzisiaj ostatni dzień. Zawsze tak najwięcej przygotowań na to, żeby po prostu być gotowym na najbliższe 3 dni, bo mam 3 dwunastki, w związku z tym w domu mnie w ogóle nie będzie. I to jest zawsze taki duży problem, bo trzeba być po prostu w pełni przygotowanym. Tak powiem, było mniej czasu.
I co teraz będziemy robić?
Teraz będziemy kręcić podcast. Także dzisiaj, no, 15 odcinek.
Na piąteczek.
Kto by pomyślał?
No, tak samo jak chciałam ci powiedzieć, 13 vlogmas. Kto by pomyślał?
Tak, już teraz nie mówimy pseudo.
No. <laughs> Dalej to jest pseudo-vlogmas, dlatego że wiesz, te typowe vlogmasy to...
No to są takie christmasowe, że po prostu wszystko jest świąteczne, pierdu, pierdu, tak.
Tak. Tak. Tak.
No.
A u nas z Christmasu to jest tylko to, że nagrywamy w grudniu.
<laughs> Dokładnie.
<laughs>
Zapraszamy na nasz podcast w piątek, bo też będziemy informowali Was o tym, co będziemy robili w styczniu i będzie niespodzianka. Zapraszamy.